Warszawskie Towarzystwo Speedwaya chce reaktywować żużel w stolicy. Od czego najlepiej zacząć? Od edukacji. Raz w miesiącu aż do listopada na stronie internetowej towarzystwa pojawiać się będą wykłady na temat żużla. Dla najpilniejszych studentów przewidziano nagrody. A co dla tych zupełnie niezorientowanych w czarnym sporcie?
Znajdzie w niej dla siebie jakieś informacje osoba, która zupełnie nie wie, co to jest sport żużlowy, ale także ta, która się tym sportem interesuje i która może w pewien sposób uzupełnić braki w swojej wiedzy.
Wiedza warszawiaków o speedwayu jest zatrważająca. Nawet pochodzącemu z kochającego przecież żużel Torunia Mikołajowi Kopernikowi brak słów.
Co to jest speedway?
Speedway? Coś z wyścigami związane, myślę.
Szybka droga, szybki taki pas, gdzie się jedzie szybko samochodem.
Speedway? Szybka droga.
Byłem w wojsku kilkanaście lat temu, na żużel mówiliśmy na kaszę. Tak nazywaliśmy potrawę.
Nie mam bladego pojęcia.
Pewnie jakiś dopalacz.
Ja bzdurami się nie zajmuję.
Na motorach tak jeżdżą, nie? No to tyle wiem o tym.
Pigway? <laughs> No znaczy... Pigway, no...
Speedway, speedway.
A to nie wiem.
A żużel na przykład?
Żużel? No żużel, no to wiem, co to jest. <laughs> Dajcie spokój.
Speedway to jest taki jeżdżenie na motorze.
W tym miesiącu z Akademii dowiemy się, czym jest speedway oraz dyscypliny pokrewne.
W Australii czy Nowej Zelandii może to być rozumiane jako wyścigi sidecarów, a później są też dyscypliny bardzo podobne do klasycznego speedwaya jak grass track, czyli żużel na trawie, popularny w Wielkiej Brytanii, czy long track, żużel na długim torze, popularny w Niemczech.
A jak warszawiacy już przyswoją sobie, co to jest speedway, to w jednej z restauracji na krakowskim Przedmieściu będą mogli zobaczyć nie tylko prawdziwy motocykl żużlowy, ale i obejrzeć na żywo mecze Centernet Mobile Speedway Ekstraligi. Oczywiście w TVP Sport.